Dziś chcę Was zaprosić na wycieczkę e, troszkę inna, w innym stylu. E, po prawdzie to wycieczka będzie bardzo podobna dla mnie, z mojego punktu widzenia, ale ja postaram się inaczej ją trochę pokazać. Większość moich wycieczek e, to są takie mikrowycieczki. Jedno, czasami niestety rzadziej niż bym chciał, ale dwudniowe. I zawsze staram się znaleźć sobie jakiś cel, jakąś ciekawostkę, do której chcę dojechać i po drodze często znajduję jeszcze inne ciekawostki. W dzisiejszej wycieczce chciałbym Wam pokazać właśnie taki rodzaj mikrociekawostki, koło której czasami przejeżdżamy. W moim przypadku to osiem lat prawie codziennie przejeżdżałem koło tego miejsca. Więc przejeżdżając samochodem nie miałem świadomości o istnieniu te, tego miejsca, czy tych miejsc, bo zaplanowałem co najmniej kilka. No a dziś odwiedzę je rowerem i postaram się Wam pokazać.
Te niezbyt okazałe budynki, od których zaczynam dzisiejszą opowieść, to dziewiętnastowieczne, z drugiej połowy dziewiętnastego wieku osiedle robotnicze jednej z największych przędzalni w Europie. E, niestety no, te elewacje znaczy na szczęście są odnowione, znaczy niestety nie z mojego punktu widzenia laickiego, no e, to straciły trochę charakter, nie wyglądają na zbyt zabytkowe. O, te dwie kamienice nieotynkowane bardziej przypominają dziewiętnastowieczną zabudowę. Winien wam jestem jedno wyjaśnienie, ale zrobię to za chwilę. To jest pozostałość osiedla robotniczego, które do swojej przędzalni wybudowali bracia Briggs, którzy w drugiej połowie dziewiętnastego wieku zbudowali nieopodal Warszawy jedną z największych przędzalni w Europie. Być może nie byłoby w nich nic ciekawego. Dobrze, że są troszkę zrewitalizowane, no ale jakoś Żyrardów robi na mnie większe wrażenie. Ale <clears throat> dlaczego tutaj jestem? E, taka ciekawostka. Bracia Briggs zelektryfikowali e, swoją fabrykę, no i okolice później, trzydzieści lat przed elektryfikacją Warszawy. I ta informacja pchnęła mnie do tego, żeby wam dzisiaj to miejsce pokazać. A w zasadzie resztki, które z niego zostały.
Ten komin fabryczny, który już mogliście zobaczyć wcześniej, to jest właśnie komin z dawnej fabryki Briggsów. Jestem przy największej arterii Marek, ulicy Piłsudskiego, a ten budynek, który zaraz postaram się lepiej pokazać, pochodzi też z czasów Briggsów. Postaram się wrzucić napis, jaką funkcję pełnił w czasach, gdy go zbudowano. W tej chwili jest tu chyba Ośrodek Kultury Marecki, jeżeli dobrze się orientuję. Tu podjeżdżam jeszcze do fabryki z innej strony, od południa. Przejadę sobie przez park imienia Briggsów. Tam jeszcze gdzieś ma być jakaś resztka po ich willi. Wiele lat przejeżdżałem koło tego fragmentu, który widać z ulicy i chyba nigdy mi nie przyszło do głowy, że to może być jakaś zabytkowa, no nie wiem, oranżeria, taki taras zabudowany.
No jest to jakoś licho odnowione, bo pomalowane jakąś dziadowską srebrną farbą, która obłazi. Ale jak się człowiek przyjrzy, to widzi, widzi, że jest w tym jakiś kunszt. Wyjeżdżam już z parku Briggsów. Udam się teraz na posiłek i będę zmierzał w kierunku domu. Zabiorę Was jeszcze na najlepsze, moim zdaniem, lody. Co najmniej w województwie. Schabowy gigant. Bazylika w Kobyłce. No, nie widać jej w całej okazałości tutaj teraz, ale piękny obiekt i na pewno zasługuje na ewentualnie oddzielne potraktowanie. Także tylko teraz tak przejazdem.
Toka na bazylikę schowaną między drzewami, a my się kierujemy, to znaczy ja, przepraszam, ja się kieruję w stronę lodziarni Ulubiona. O, tam już widać, to jakaś mała kolejka dzisiaj na moim zdaniem najlepsze lody na Mazowszu. No, zatrzymałem się troszkę odetchnąć. Jakaś ławeczka w parku. Nie, jest to niestety centrum Kobyłki, więc z jednej strony jakieś muzyczki z przybytków restauracyjno-lodziarskich.
Widzę, że podróżnikiem. Dzień dobry, cześć i czołem. Pytacie, skąd się wziąłem? Jestem wesoły Romek, mam na przedmieściu domek, a w domku wodę, światło, gaz.
Siedzę przed kamienicą, w której spędził jakiś czas za młodego Vera Gran. I to znowu nie jest <clears throat> na ten film informacja. Chciałem tylko przez to podkreślić, że warto szukać w, nawet w najbliższej okolicy jakichś drobnych e, ciekawostek i nawet w formie mm, jakiejkolwiek próbować ocalić je od, od zapomnienia. Historia braci Briggs jest taka, że w drugiej połowie dziewiętnastego wieku hmm, chyba nie, nie bardzo tam wytrzymywali konkurencję w Wielkiej Brytanii, a że mm, Rosja miała dość e, restrykcyjną politykę celną, to chcąc handlować z Rosją e, i zaspokajać jej niespożyte potrzeby, rozejrzeli się i zdecydowali wybudować fabrykę w Markach. Warszawskie Marki miały kilka zalet dla nich. Były blisko stolicy, były w strefie celnej rosyjskiej i leżały na trasie kolei wileńskiej. To były duże atuty. Ale jakaś dziewiętnastowieczna ruina poprzędzelniana to nie był wystarczający pretekst, żebym pojechał tam.
Ciekawostką, która mnie najbardziej poruszyła i zmotywowała, żeby to pokazać Wam, jest fakt, że trzydzieści lat przed wprowadzeniem oświetlenia elektrycznego w Warszawie bracia Briggs oświetlili swoją fabrykę i niebawem okolice. Jeśli moje źródła były dobre, to była ta pierwsza elektryfikacja na Mazowszu. I co ciekawe, jako ci kapitaliści, wyzyskiwacze, e, no, e, zaopiekowali się ludnością. No, chcieli sobie wykształcić kadrę, więc wysłali do Anglii bodajże tysiąc dzieci na naukę, e, uprzednio ich ubierając i dając im jakiś tam opierunek. E, co więcej, po ich powrocie nie zmuszali ich do pracy w fabryce, zależało im tylko, żeby kształcili następnych. Właśnie wybudowali też dzielnicę robotniczą, żeby robotnicy mieli, jak na tamte czasy, bardzo wysoki standard, również higieniczny. No właśnie, to, to taki kapitalizm. I przeciwko temu buntowali się ci dobrodzieje. Ci czerwoni dobrodzieje, co później przez pięćdziesiąt lat umieli tylko to rujnować, nie zbudowali nic nowego.